Państwowy. No dobra, skup się.
Jestem gotowy.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie. Pół żartem, dwóch serio, nadredaktor Łukasz Wińczura, niezmiennie uroczy.
Yy, dobry wie... Dobry wieczór i lew salonowy stale i niezmiennie przy Wielkim Czwartku również, pan Paweł Piszczek. Nie będę złośliwy i nie powiem wszystkiego najlepszego z okazji imienin przy okazji Judasza.
Ja dziękuję bardzo, proszę pana, ale generalnie wcale, wcale mnie pan nie zaskoczył.
Ale żart wyrafinowany, nie? Ha, ha, ha. Zrywa pan boki? No, no dobra.
Nie, prze, przewidziałem ten żart, ciętej riposty nie mam, gdyż w ogóle nie zasługuję.
Znaczy wiem, wie pan, co pan chce powiedzieć, że o płaskości dowcipu świadczy to, że śmieje się z niego tylko opowiadający.
Że sam, ale, ale, ale wie pan, ja przez grzeczność się rechoczę, jak pan widzi.
No pan jest zawsze miłym człowiekiem i ta ten.
No, dziękuję.
No to dobra, bo to... Aha, i oczywiście nasza magiczna kartka. Tu mam zakaz czytania, co jest, więc nie będę czytał.
To ja może zacznę, wychodząc przed szereg, a właściwie przed pytanie numer, numer, przed zagadnienie numer jeden. Chciałem dzisiaj zapytać na wstępie, czy pan prezydent otrzymał odpowiedź jakąś od kogoś na swoje różne listy. Dobrze. Pytanie drugie, czy pan prezydent wysłał jakieś listy świąteczne, na które mógłby otrzymać odpowiedź? Nie wysłał?
Po, może kartki świąteczne dostał?
No właśnie, no tak. Czy wysłał?
Bo pan...
Czy dostał?
Nie, w internecie było, że może pan sobie wysłać z Tarnowa i środowiska prawicowe zaprotestowały, że nie ma nic o świętach.
Aha.
Znaczy, nie ma pierwiastka religijnego, tylko jakieś baranki i te, w sensie, że owieczki.
Nie no, baranek, pamiętam, Boży. To nie ten?
Właśnie nie ten.
A no to...
Owiec bardziej może.
O, owies.
Owiec, owiec Boży. No, aha, jeszcze jedno mieliśmy, to tak, ja miałem pana zapytać, czy pan okna umył.
No tak, oczywiście, że umyłem. Ja przed świętami trzepię podłogi i myję okna.
Jak pan, jak pan, a jak pan to swoje uchylne, dachowe okno?
Proszę pana, skorzystałem z tych alpinistów, którzy się ogłaszają, oni wchodzą na dachy i myją na przykład okna.
Aha, bo tam pański sąsiad ten się wspina, pan Dagnan. Nie, pan ten.
Jaworek.
I pan Jaworek Darek.
Serdecznie pozdrawiamy sąsiadów, będą zdumieni, że wystąpili w naszym programie.
Pozdrawiamy pana Darka i szanowną małżonkę.
Zresztą się wspina, ale na dużo wyższy obiekt.
No.
Mój jest za mały dla niego.
Aha, to on tak po ścianie jak ten. Dobra. No to dobra, zamykamy wiele tematów, no to zaczynamy Marcinka zamknięta, czyli temat dzielniowy.
Temat zamknięty, ciąg dalszy.
No, no.
Wie pan co, bo jeszcze jedna mi rzecz przyszła do głowy, że, że my mieszkamy w najpiękniejszej dzielni, ale nieco nieszczęśliwej, ponieważ możemy robić ekspansję tylko na północ.
No bo nie zaczęliśmy aneksji na południe.
No bo właśnie nie bardzo mamy co zaanektować, byśmy wioski musieli anektować. Tam jest jakaś zawada czy inna taka, no.
Zawada.
Wie pan, no to poważny zamach byłby już.
No ale Marcinka nam się łapie na dzielnię, bo to Zabłocie.
Tak, Marcinka się łapie. No właśnie, no, no nie, pan był, pan był Strzelecki czy pan był Marcinkowski, jeśli chodzi o baseny?
Lotnicza się nam łapie.
Chodził pan za park czy na górkę?
Na górkę, na górkę, bo bliżej.
Za, za Szczeniaka? Czyli pan, czy pan tak jak ja? No ale przede wszystkim kultowo, nie?
A chociaż Domosic też tam było, ta, pamiętam pan, taka ta wieża była, ta trampolina.
Wiem, ja tam skakałem na dechy.
Znaczy, coś tam.
No, Marcinka zamknięta.
Tak.
Czyli nie pójdziemy dialogizować i pluskać się na Marcince.
Nie. Muszę panu powiedzieć, że to jest druzgocąca informacja. Ja tam co prawda dawno nie byłem, ale tak czasem jak przejeżdżam tamtędy swoim wielocypedem, to mam ochotę tam zajść i, za, i, i zapływać troszkę.
Na basen? O tej porze roku?
No. Nie, ale podobno będzie zamknięty dość długo, gdyż tymczasem nie ma go za co.
No. To jest fajnie. Tak.
No.
Zamykamy, żeby remontować. Żeby wyremontować, trzeba mieć hajs. Nie mamy hajsu, ale zamkniemy, żeby remontować, nie mając hajsu i nie wyremontujemy.
No, lepiej bym tej logiki Tosiru nie ujął.
Dziejów. No właśnie.
Tak.
No to co? No to...
Nie, ale wie pan co, no może postać, nie? No najpierw się zamknie, tak jak pan słusznie powiedział, a potem a nuż się znajdzie kasa.
A może jaka... Dobra, dobra. Jak Atlantyda się zapadnie, proszę pana. A co jest fajne, wie pan sobie, tak słucham pana prezydenta, który tak leje te krokodyle łzy, jaki ten Morawiecki zły, łupi te samorządy.
To łupi trochę.
Łupi, łupi, po prostu jak ten Janosik. I proszę pana, ale dał, gdyby nie te pieniądze, to na przykład nie byłoby żadnej inwestycji sportowej, nawet w Mościcach by nie było basenu. To byś pan musiał jeździć do Krakowa.
A, bo pan, bo pan nawiązuje, że to niby będą trzyniecki w Mościcach dodatkowe funkielnówki nieśmigane zamiast tej takiej zużytej na górce.
No. Mhm.
Ja się w ogóle nie, nie, nie boli. Ja na górkę, proszę pana, to z, z buta, nie? A gdzie do Mościc będę na piechotę chodził na, na basen?
Dziewiątką pan podjedzie.
No mógłbym, ale podobno bilet...
Jedynką, jedynką ma pan bliżej.
Aha, bo nie podnieśli w końcu tych cen biletów. Koniec końców.
No na razie nie, ale to mamy trzy.
Mamy gdzieś dalej, wrócimy do tego.
Trzy.
No wie pan co, no jest to rozpaczliwa sytuacja.
Ale to, aha, właśnie kupował pan bilet na basen, czy pan przeskakiwał przez siatkę?
Proszę pana, ja jestem człowiekiem praworządnym, kupowałem bilety na basen, frytki i, i tego, tam jeszcze były te takie, takie gumowe zapiekanki czy coś.
Było.
A człowiek na głodnego to zjadł, nie? Za wszystko płaciłem.
Dziennikarz, dziennikarz niepojedzony to zły.
Nie wiadomo.
Jeszcze pan ratownikowi dokuczał.
Ja jeszcze wtedy nie wiedziałem, że byłem przez jakiś, będę przez jakiś czas dziennikarzem.
Ale pan jest namaszczony przez opatrzność na bycie dziennikarzem opiniotwórczym.
Pan mówi, że, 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 no i że to jest wynik opatrzności i namaszczenia?
Ten luk, ten luk, proszę pana. No dobra, Marcinka zamknięta, <laughs> to w ogóle będzie tak. Zamek niezałatwiony, basenu nie ma. No i ten.
No ale podobno coś tam chcą budować, nie?
Taki skansenik.
Tam na tej takiej tajemniczej działce przynajmniej. Może wybudują ten zamek. Izba chciała tam wybudować zamek, nie? Czy ktoś? Też nie mają za co.
Izba ma coraz bardziej oryginalne pomysły. O izbie też pewnie powiemy.
Dobrze, przejdźmy do następnego punktu, ten jest smutny. Może będzie weselszy.
<laughs> Niby wszyscy wyjeżdżają z Tarnowa, miły panie.
No co pan powie? Ja na przykład nie wyjeżdżam.
No ja też nie, no ale mnie wyjątek potwierdza regułę.
W sumie tak. A dwa wyjątki to już w ogóle. Znaczy pan ja.
No to pan jako socjolog wie lepiej.
No a pan jako poliglota, tolog, lista właśnie.
Nista. W sensie, że złodziejka zamknięta. No to już tylko do Tarnowa przyjeżdżają kraść.
Ale wie pan co, to jest, bo nie kradnie się na dzielni, prawda? To jest stara, stara zasada.
No nie, to jest zasada.
Więc wiadomo, że jak kraść na naszej dzielni, to przyjeżdżać z Krakowa na przykład.
Jak to, wie pan, jak to mówili? Żeń się blisko, kradnij daleko?
No coś w tym było, tak, no.
No. No i ta pani z Krakowa sobie wzięła do serca. Nie wiem, czy wyszła za mąż blisko, Ale na razie zamieszka, bo, a, bo ten może być pensjonariuszką tego nowego kryminału, co tam.
No. Nie wiem. Hmm. Też sobie o tym pomyślałem, że dopiero co wylewaliśmy nasze piękne krokodyle łzy, ja to się nawet po raz kolejny rozpłakałem, że pan udowodnić swoje możliwości aktorskie.
Tak.
I proszę pana, no dziś spokojnie.
Dziś nie, dziś.
Nie, choć powinienem nad nią zapłakać, bo to szkoda trochę, że, że kobietę wsadzają, nie?
Że ją zamknęli, to po co kradła?
Ale podobno ma siedzieć około siedmiu. No, jak pan...
Siedem lat, siedem lat tłustych czy chudych?
No właśnie będą chyba chude chyba bardziej, nie?
Trzy posiłki dziennie, ciepło, świetlica, winda.
No niby w sumie tak, niby tak. No ale gdzie...
Już się pan wzrusza.
Ale tak, no bo, bo, bo mi jest jej żal, no. Ma pięćdziesiąt jeden lat dziewczyna, wyjdzie, będzie miała sześćdziesiąt, no w moim kiedyś też.
Kurde, w moim wieku. A nie, wyjdzie za dobre sprawowanie po, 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 po połowie.
Po trzech. No tak może. No to trzymajmy kciuki, ale nie buchnęła.
A, a, a na ile oskubała naszych rodaków ziomali?
Ale jakoś słabo właśnie pan osiemset, dziewięćset, trzynaście koła, jakieś takie, wie pan.
I ona na co? Na co? Ile?
To jak z tej pralni chyba więcej łupnęli wtedy.
No to u nas dwanaście koła ukradli z pralni.
No, no to, to mniej więcej na podobnie.
A to tam groziła trójka, nie siódemka.
No, ale to było <clears throat> ten, ona robiła na tą, na, jak to się nazywa?
Na wnuczkę.
Na, na spółdzielnię. Na pracownika administracyjnego spółdzielni, bo ona wybijała, proszę pana, do, pukała dzień dobry, to dzień dobry, to kobieta <laughs> pracująca, żadnej pracy się nie boi, dzisiaj występuje, proszę państwa, jako, jako pracownica spółdzielni.
Na kwadrat się wbijała.
Chciałem powiedzieć, że dostaniecie państwo zwrot pieniędzy, tylko że trzeba, muszę, musicie państwo wydać.
No żeby wyjąć, żeby wyjąć, trzeba włożyć.
Tak, no i tam wyjęli, włożyli, ona wyszła.
No właśnie.
No takie rzeczy.
No życie, panie. Dobra, tu już mamy dwóch zamkniętych.
Tak.
Tematy zamknięte zamykamy.
Tak, odcinamy.
Bo teraz pan tu takie z trzema wykrzyknikami uwaga, czyli
Tak? Ja, wie pan, ja pisałem w nocy, jak zwykle w natchnieniu, więc nie pamiętam, o czym to jest.
bilety podrożały, uwaga! Nie w Tarnowie.
No właśnie, wie pan, że bardzo fajna historia. Bo powiedziałem, że historia zatoczyła koło, ale to jest heglowskie. Ja się nie zgadzam, historia...
Ukąszony jest pan Heglowsko?
Tak, ja właśnie nie jestem ukąszony, przynajmniej nie przez, nie przez rzeczonego Hegla. Natomiast, nie no, bo przecież pan wójt dopiero co, Kozioł Grzegorz, nasz gminy Tarnowa, jakże sympatyczna mężczyzna, że pana darł, to najbliższy, się spotykałem na tajnych kompletach.
W sensie, że no. Kolega Romana Ciepieli Tarnowa.
Darł przecież te szaty razem z radnym Mirosławem Biedroniem i pozostałymi radnymi. Pamięta pan, że, że tutaj Ciepiela Roman zły, no, że Ciepiela Roman zły, Roman zły, proszę pana, nie chce ulg, podnosi bilety i tak dalej, ceny.
A, te tabliczki, co trzymają.
A tu nagle hop, <laughs> Tarnów nie podniósł, a w gminie Tarnów będą płacić gola więcej. No takie życie, proszę pana.
A tam jest prywatny przewoźnik, takie te szroty jeżdżą.
No tak, no ale to, no to wie pan, no to tak trzeba negocjować z przewodnikiem, żeby przecież w końcu to chodzi o mieszkańców gminy.
To ile tam będzie kosztował teraz?
Ciekaw jestem, czy pan wójt protestował sam przeciwko sobie, bo to byłoby logiczne i konsekwentne. Oraz czy mieszkańcy gminy, czy mieszkańcy Tarnowa również protestowali, jak również radni Tarnowa, no bo tak powinno być, tak, z pewną logiką dziejów.
Dziejów. Chyba nie słyszałem, żeby protestowali.
O czym? No właśnie, ja też nie, bo mogła być historia jednego zdjęcia.
Może oni czekali.
A tymczasem co?
Ale wie pan co? Jest mi smutno.
No widzę po panu.
Jest mi bardzo smutno.
To widzę właśnie.
Ale czemu? Pan oczekiwał tego pytania, prawda? Więc je zadałem.
Tak, bo proszę pana, nie było przecięcia żadnej wstęgi w tym tygodniu.
Wie pan co, też dostrzegłem brak przecięcia i, i to mnie bardzo smuci.
No. Świat nie jest taki sam bez przecinania wstąg.
Świat nie jest taki zły. Czyli, że właściwie można by wtedy zaryzykować...
Wstęg. Świat nie jest zły. Kto to śpiewał? Świat nie jest zły.
Nie pamiętam.
Doda.
Doprawdy?
Świat nie jest... Tak.
Doda do czego?
Doda Elektroda.
Kogo? A, rozumiem.
Dorota Rabczewska, proszę pana.
Nie znam dziewczyny. Ale generalnie mogliśmy, mogliśmy, kurczę, teraz sobie uświadomiłem, panie redaktorze, wziąć wstęgę ją z tu przeciąć. I mielibyśmy tydzień z przeciętą wstęgą jednak.
Bo my się tak...
Nie dopatrzyliśmy. No dobrze.
Nie, bo my w ogóle w ramach naszego programu wyborczego Podboju Dzielni...
Tak. Tak.
Yy, nie no, panie Pawle, proszę.
Nie jest, wie pan, takie rzeczy.
Nie, bo ja, ja naprawdę, jak pan się wzrusza, to mnie się serce kraje.
Bo jak pan mówi o dzielni, ja natychmiast wylewam łzy, łzy krokodyle.
Że ten...
A podobno pan się dowiedział w dziennikarskim śledztwie, kto nasze stołki zajął w Centrum Dialogu na dzielni, które nie funkcjonuje jeszcze.
Eee, wybił mnie pan z rytmu. No, pan Marek Karpiński.
Pan Marek Karpiński. Serdecznie pozdrawiamy, aczkolwiek z nutą
On był wice Agnieszka Kawa w Centrum Sztuki Mościce.
pani prezydent Agnieszka Kawa, tak?
Teraz.
Rozumiem. Był, aha, był pod panią Agnieszką w tym, a teraz jest tutaj.
Pierwszy wicek od dialogu.
No nie, no to...
Zabrał panu posadę, zabrał mnie posadę.
No. No zabrał nam posadę, ale mimo wszystko pozdrawiamy serdecznie człowieka.
Ja już się nauczyłem nawet tak dokładnie sprzątać na ten, bo już tak jakby do roboty.
No wiem, widziałem właśnie, jak pan tam przy tych oknach chciał u mnie ten, ale <laughs> poterminować, ale ja biorę tylko sprawdzonych, <laughs> sprawdzonych, proszę pana, tych wykonawców.
Ale nie, bo Jaworek, <laughs> Jaworek się wspinał.
No tak, przejdźmy do rzeczy.
No to, to, to dobra, to wiemy z tymi biletami. No bo tak, w Tarnowie nie podniosą. A to jest...
Na razie.
Nie, chyba nie. Do wyborów myślę, że nie.
No chyba nie. Ale to wybory za rok równo.
No.
O,
Właśnie też będzie na Wielkanoc, wie pan, tylko to wiadomo, że święto ruchome, ale tak wyliczyli, że w niedzielę palmową będzie pierwsza tura i tydzień po Wielkanocy będzie druga tura.
to fantastyczny cel.
Subcio, nie?
Nie, no idealnie.
To pan z palmą pójdzie do lokalu wyborczego.
No tak, oczywiście.
Na osiołku pan wjedzie do lokalu.
Papa będzie do tego? Tam gdzieś?
No.
Spacerował? Dobrze, okej.
No.
No.
No a to właśnie, no i tak, no to, no, no ale właśnie nie, nie, nie dialogizują, proszę pana, w Pałacu Ślubów jeszcze.
Jak mogę dialogizować, jak on, ja tam przechodziłem i przejeżdżałem, on stoi jak stał, się nic tam nie dzieje.
Tam się nie świeci. W kebabie dialogizowali.
A, czyli tymczasowe centrum dialogu? Nie.
Z naszej dzielni jest na, na wychodźstwie.
Panie Łukasz, to pan, to pan zrobił na uchodźstwie, tak, to pan zrobił w ogóle burzę w szklance wody, mnie przeraził. Może również pan w takim razie Karpiński jest tylko tymczasowym na uchodźstwie, a jak się to przeniesie na dzielnię, to wtedy będzie rozpisany konkurs, w którym wygramy.
Ma, mamy, mamy, mamy nadzieję.
No.
Ale wie pan co, nie, bo będziemy mieli konflikt interesów, bo jak będziemy radnymi dzielni, to wtedy nie możemy wchodzić w alianse z miastem, bo ten, nie będziemy obiektywni. Nigdy z królami nie będziemy w aliansach, nigdy przed wrogiem nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi, tak śpiewali kiedyś.
No powiem panu, że we wspaniały sposób przeszedł pan do punktu czwartego, który jest pod hasłem, co prawda, brońmy lasy, tak?
Tak.
A, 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 bo to broni ta, tak?
Płoną góry, płoną lasy?
Solidarna, nie? Polska. Oni, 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 są, <laughs> oni bronią teraz lasów.
No, Solpol.
Pamięta pan, a mówię, że przyszedł pan tak zgrabnie, bo oni wcześniej bronili tego chrześcijaństwa. Pamięta pan, że była te, że zbierali podpisy pod taką...
Tak. No i zebrali i nawet to poszło pod głosowanie w parlamencie, miły panie.
Tak. No właśnie i tam, że, że proszę pana, można było pójść siedzieć do więźnia na trójkę za ironiczny uśmiech.
Na Trójczaka. O.
Ja się wiecznie ironicznie uśmiecham, pan zresztą też. Mogliby i pana posadzić, choć swój, nie? Tak jakoś lekko. No, no tak.
Co? Proszę?
Co?
Jakiś swój.
No, stamtąd, nie? Z tamtej strony sceny. Czy ja pomyliłem coś?
Bronią lasów.
No właśnie, a tymczasem bronią lasów. Proszę pana, jest zdjęcie. Moglibyśmy opowiedzieć historię jednego zdjęcia, ale na tym zdjęciu nic nie przecinają.
Jest poseł Norbi i poseł Piotr.
Tak. Tak. Znaczy pan poseł Sak i pan poseł Kaczmarczyk.
Dokładnie tak.
Tak, tak, to oni. No właśnie, stoją w parku, co jest właściwie logiczne, no bo
Jak w parku stoi? Nie stali w parku, tylko stali w zaułku Spycimira. Ten Łokietek.
są dwa zdjęcia?
Nie. Ja ich widziałem na konfie.
Albo pan chodzi na konfy.
Nie chodzę, bo nie było kanapek. Na tej konfie nie było kanapek, to po co będę szedł?
A no to wiadomo. No wiadomo. No ale oni to przecież dbają o, o finanse, więc nie częstują tak od kanapką z buta. Znaczy, chciałem powiedzieć zawsze.
No ale dobra, no ale w Tarnowie jakie ma pan lasy?
W Tarnowie, proszę pana, nie ma lasów. Ja w ogóle dowiedziałem się tak idąc od tyłu, że w ogóle nie ma lasów w Polsce. Na przykład nie ma tej Puszczy Karpackiej. Wie pan o tym, nie?
No i, no i Puszczy Błędowskiej, nie ma Puszczy Marcińskiej.
No. Tak jest. I pustyni Puszczy też nie ma prawdopodobnie.
Tak.
Ale nie, bo generalnie Lasy Państwowe stwierdziły, że tam, gdzie wycinają, a niech pan poczeka chwilę, że tam, gdzie wycinają, to nie jest w ogóle Puszcza Karpacka, tylko to są różne kawałki różnych lasów.
Bo ten, pamięta pan?
No i gites.
No no i pan, no, lecą te nasiona, no to jak samosiejki, to pod panu drzewo urośnie i co?
I to w ogóle zmienia postać rzeczy. Tak, jaka puszcza? Gdzie tam coś tam?
Ale to jeszcze było za szyszki, szyszki świętej pamięci pana ministra Jana.
No, mistrz świata w wycinaniu.
No, Kampi... Pustyni Kampinowskiej.
<laughs> Może nie jestem jak Kampinoska. No, selawi takie, ale nie, sprawa jest, panie Łukaszu, poważna, bo to należą się państwu wyjaśnienia, bo my sobie tu śmieszkujemy, a to jest naprawdę poważny temat. I ja teraz uderzę w poważny ton. Otóż T S U E, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ten zły z tej okropnej Unii, która nam, on nam wszystko, bo ja w ogóle ledwo mogę wymówić to słowo, dlatego
O to co nam T K P A w ogóle ten. Ja nie, ja te, te, na te judaszowe srebrniki przy Wielkim Czwartku, panie, jeszcze bardziej jestem obrzydzony.
właśnie widzę, że pan, widzę, że pan taką obrzydliwość i, i milczenie słyszę.
Aaaa! Ale patrz, pan szklanki nowe kupili do tego, do redakcji.
Ale niech pan, proszę pana, nie próbuje zagłuszyć tutaj swego interlokutora.
Gło, głosu lasu?
Tak, ja jestem głosem lasu, ochrońcy lasu, obrońcy.
Jest pan głos wołającego na puszczy.
I proszę pana, T S U E stwierdziło, że Polska oczywiście w obszarze gospodarki leśnej Łamie przepisy, między innymi w dwóch obszarach. Jeden obszar to jest taki, że przy wycince lasów nie dba o ochronę gatunkową. Tam, czy nie, nie gwarantuje ochrony przyrody, to między innymi jako przykład podano, że te ptaszki tam, proszę pana, są w okresie lęgowym, a oni haraczą te drzewa i te lęgi, to nie ma, nie ma żartów.
A, dobra.
I te lęgi, proszę pana, giną całe, czyli ptaszki, no można powiedzieć, lęgną w gruzie, w gruzie.
Legną w gruzach. Legają.
A druga sprawa to jest taka, że organizacje zajmujące się ochroną przyrody nie mają w świetle polskiego prawa właściwie możliwości sprawdzania legalności działań lasów państwowych. Czyli nie mogą się zwrócić do sądu. No i to, to musi być zmiana.
A czy ktoś...
I to jest właśnie, proszę pana, ten zamach, przed którym bronią nam posłowie, jak pan to, że zacytuję, poseł Piotr i poseł, poseł Norbi.
Norbi Piotr.
Tak.
Dobrze, a czy ktoś przeprowadzał konsultacje społeczne z drzewami, czy chcą być wycinane?
No właśnie chyba nie, choć są ludzie, którzy z drzewami rozmawiają. Pan, jak wie, rozmawiam, ja rozmawiam na przykład z Sewerynem i on mi powiedział, że on za nic nie chciałby być no swoim kwiatkiem.
Z jakim Sewerynem pan rozmawia? A, mówił pan ostatnio, no, no, no.
No, no i on na przykład mówił, żeby go podlać częściej albo rzadziej, albo żeby mu urwać tego tam jednego kwiatka, ale nie żeby go wyciąć, proszę pana.
Seweryna by pan uszkodził?
No w życiu bym go nie uszkodził. Gdzie? Ale muszę panu powiedzieć, że tak nie, no bo wie pan, jeszcze to można jakąś cyfrę, liczbę podać. Nie wiem, czy pan pamięta tą słynną historię, to nie było co prawda Kampin, jak to pan mówił, Kampinos, nie, która to była ta puszcza? Kampinos, no właśnie.
No tak, koło Warszawy.
A chodziło o tą białowieską puszczę. Wie pan, że tam haratnęli dwieście tysięcy metrów sześciennych wtedy i haratali, no nie, to drobiazg jest, nie?
Nie. To jakiś kornik może był, że psuł te drzewa.
I tak, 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 nie, no dwieście tysięcy metrów sześciennych kornika było w tych dwustu sześćdziesięciu tysiącach metrów sześciennych drzewa.
Pasożyty.
No pasożyty, nie? No i haratali, haratali by to dalej, gdyby nie T S U E. A może się okazać, że nas nie nagrywają. Też pan usłyszał ten dźwięk taki nerwowy?
Nie, nie, myślałem, że lampa pęknie, za chwilę się wystraszyłem.
O, no dobrze. No i właśnie przed tym, przed tym, proszę pana, ale co to jest?
No, a najbliższy las, panie, przy Tarnowie, to jest, panie, Kruk chyba, przy Skrzyszowie.
No? A bardzo fajny las, ja tam spaceruję, jeżdżę i bywam.
Fajny. A gdzie pan nie spaceruje, gdzie pan nie jeździ?
No proszę pana, owszem, ja tu jestem lokalnym turystą, patriotą.
Anektujemy se Kruka? Jak nam poseł Norbi i poseł Piotr bronią,
Nie wiem, albo go wytną właśnie wcześniej. To może anektujmy go zanim wytną.
to może my wytniemy jakiś numer wcześniej.
Wytnijmy. Albo jakąś, wydrzyjmy jakąś łowicką tą wydzierankę. Czy też wycinankę.
Dziedzictwo UNESCO.
Tak, proszę pana.
Bronią lasu. No to pobronili.
Tak, no trochę to, trochę to ironiczne.
Aha, i a pan tu napisał ironia.
No właśnie, bo chciałem powiedzieć, że to ironiczne, że oni bronią.
Chcieliśmy...
<laughs> Naprawdę ironiczne. Naprawdę, tak delikatnie rzecz ujmując. Dobrze, przejdźmy dalej.
Ciekawe, czy to będzie argument w kampanii wyborczej.
Który?
Bronią lasów.
Bronią lasu. A pamięta pan Bronię?
No, pan przyszedł z bronią dzisiaj do, do studia?
Bohaterkę z... <laughs> No właśnie, <laughs> powinienem na spotkanie z panem zawsze. A chodzi mi o tą Bronię, Bronkę z tego. Z... To nie była w, w, w domu, nie? Była Bronka.
Bronka, by, Bronka była, yy, jak Bronisław Maj grał tą w kabarecie, grał yy, tą, co tam gdzie Szymborska mieszkała, ten dom literata.
Nie, czy w polskich drogach.
A, czyżby?
Coś takiego. A druga bronka była chyba u Laskowika.
No dobrze.
I Smoleń chyba tam tą bronię na ten.
Gdzieś była. Bardzo możliwe. On grał Pelagię. Pani Pelagia, czy pani jeszcze może?
A to widzi pan. Tak.
Ja no pewno. <laughs> Jakżeby inaczej. No dobrze.
A to, a to teraz pan pojechałeś makabreską. Jak mogą spaść płuca?
No właśnie tak z, lek, z przytupem lub też lekko.
Z przytupem?
Tak. Chodzi panu o to, że na sesji rozrabiali z tymi płucami miasta Zielonymi Tarnowa, z słynnym Central Park.
Tak. Central Park.
Yeah. No i co pan na ten temat powie, panie Łukaszu?
Ja bym to lunął.
Lunąłby pan? Uuu, się pan naraził radnym. Pan by lunął, bo wie pan, no pan nie startuje w wyborach, więc...
No ale ja, znaczy będę startował z panem, ale na dzielni u nas.
A no tak, to, to nas niby nie dotyczy, bo to nie nasze płuca, nie nasza dzielnia, nie?
No właśnie.
Ale kiedyś zanektujemy, więc wie pan, trzeba myśleć perspektywicznie.
No i to jest zawsze te jedenaście banieczek by wpadło.
Hmm.
Tylko wie pan, to jest tak. No to po pięciu latach nagle się kapnęli, że są zielone płuca.
Mhm.
Wszyscy.
Hmm.
Prezio, bo by se zarobił.
To prawda.
Deweloper. Radni, nie, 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 bo tam jakieś rzadkie owady, żaby żyją i tam jaszczurka, traszka i w ogóle w sensie, że no.
Plamista.
I tak. A tam przez pięć lat kosili trawy tylko.
Nie, też mi się, też mi się to podoba, bo to jest tak klasyczna koincydencja przedwyborcza, proszę pana.
Jest to koincydencja, co muszę zapisać na ręce.
Proszę sobie zapisać, a to panu wyślę w Messengerze.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo. I tak jak pan słusznie zauważył, też, też mnie rozśmieszają takie sytuacje, bo w zasadzie przez te pięć lat, nie? To tak leżało i by tak leżało i tak by się nic z tym nie działo, by se stało ta traszka z tą ropuszką, jak pan tam był łaskaw zauważyć, pasikonik i inne.
No i tam se dalej leżało i nikt by się tym nie ten... No. Ale tam są może drzewa i by były do wycięcia.
A no mogłoby tak być.
To zielone płuca, to chlorofil coś wydziela, nie?
No, no, a tak, tak.
No, i zjawisko fotosyntezy, proszę pana.
Nie, to ja znam, proszę pana. Ja znam lepiej, co prawda, fermentację, ale też na F.
No.
Wszystko jedno. To jest na W, co prawda. No, także wie pan co, nie, lubię, lubię, to są właśnie te takie sytuacje, kiedy nagle ktoś sobie przypomina, że od pięciu lat powinien coś z tym zrobić, ale nie zrobił, więc jak teraz coś inny chce coś zrobić, to drze tak zwaną szatę.
Witamy w klubie.
Bardzo mi się to podoba. Czy pan by lunął? Ja bym też w sumie lunął, tylko przy założeniu, żeby tam był jakiś fajny plan zagospodarowania, który pozwoli, żeby tam było dużo zieleni, żeby coś łączyło się z czymś.
Nie, tylko żeby to... Właśnie. Nie, nie. Ale to nie, pan postawił sobie taki na przykład, tak jak, no takiej ładnej jak pańskiej posiadłości nie da się, no bo to trzeba mieć górę hajsu, ale takie nisko, ładne takie, no te.
Nie no wiadomo. No, albo w Orlenie choda, nie? Znaczy jakoś można stawiać, nie? Te, te chatki.
No można.
No, to, no, to prosto, jasne.
Willa Plus by się zrobiło program. No.
No.
No i tak będzie, no to będą, no to spadły z sesji i to tak. <laughs> A to w ogóle będzie tak. Ja tak obstawiam. Do przyszłego roku. Będzie do wyboru.
Do wyborów.
Prezydent swoje, radni swoje. I tak sobie będą dokuczać.
No, bo oni się nie konsultują, oni...
Roman dialogu?
Mhm.
Nie. Radni? A nie, nie, to nie. Roman Ciepiela Tarnowa, to se ten.
Choć muszę, muszę panu...
A w ogóle mnie rozbawiło.
No,
Bo tak, pan prezydent powiedział, że Tarnów jest w najlepszym okresie rozwoju, nie?
no słyszałem tą informację.
No. A to nie wiele razy. A skarbnik powiedział, że Tarnów jest w fatalnej sytuacji finansowej. No to kto kłamie?
Dlaczego pan myśli, że to jest jakaś sprzeczność? Można być w najlepszym okresie rozwoju, w najgorszej sytuacji finansowej. Że nie?
To jak my?
No, no na przykład, no ale że... No tak.
Pan ma przynajmniej Maybacha, ja nie mam.
No tak, czyli pan jest w okresie, a ja... Nie, pan jest w, go, w najgorszej sytuacji, a ja jestem w rozwoju niby najlepszym. No, proszę bardzo, ja się jestem...
Na rozwój nigdy nie jest za późno, panie Pawle.
Nie, wie pan, bo to próbuje się pan zamachnąć na logikę. Tak dobrze panu szło na początku z tym wywodem długim, a tu teraz pan jakby, że to od razu sprzeczność.
Logikę. Z tym Judaszem?
No, ale nie widzę. A poza tym ja tu chyba źle napisałem w natchnieniu, bo te płuca nie spadły, wręcz przeciwnie. Oni, radni przyjęli, przy, nie no wręcz, no, urąb, nie, oni przyjęli uchwałę, żeby pan prezydent Roman Ciepiela z Tarnowa, Tarnowa nie, nie sprzedawał.
Urąbali to. No. Tarnowa.
dwudziestu dwóch tak zagłosowało, jeden się wstrzymał. A ilu tych radnych mamy?
Kto się wstrzymał? dwudziestu pięciu.
Czyli musiało być dwadzieścioro pięcioro, czyli dwojgoro musiało być nieobecnych.
Dwadzieścioro pięcioro, bo kobiety są. Chyba nie było pana Kajpusa, bo widziałem na fejsie się lanciu, że był w Izraelu, a potem w Portugalii.
Teraz w Izraelu tam niebezpiecznie przecież.
No.
Może mógł dostać bęcki, nie? Od jakiejś tam grupy.
No było tam. Aha, bo tam protesty faktycznie.
No wie pan, tam też o sądach, tylko tam jakoś, powiem panu, tak konkretnie zaprotestowali.
Ach, to jest tak. Sądy sądami po naszej stronie i wyszli goście na ulicę i się gonili się tam po Jerozolimie.
No, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Ale oczywiście. I najlepiej stłuc swoje garczki, nie? I pociąć swoją bieliznę.
No, no. I ten, i koszulę.
<laughs> W sumie czemu nie?
No, także ten. Aha. dwadzieścia dwie minuty. Kurde, jak ten czas leci.
Przeciągnęliśmy jak zwykle o dwie minuty i pięćdziesiąt cztery sekundy.
Życzę panu wszystkiego najlepszego, nie tylko z okazji świąt.
Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję.
Jest pan dobrym człowiekiem i naprawdę i nie lubię, jak pan płacze, bo mnie się serce krai i życzę panu, żeby pan był uśmiechnięty.
Czy pan chce... Nie, to mnie pan zaskoczył w ogóle, muszę panu powiedzieć. Będę się więcej uśmiechał, rzadziej płakał, szczególnie jak nie będą się pojawiały tematy o kobietach w więźniu, gwarantuję panu, że tak będzie.
<laughs> A ta jest, a ta, a ta ma sankcję ma? Siedzi? Na trzy miechy?
Jeszcze no gdzieś pewnie siedzi, no ale właśnie nie wiadomo, pewnie w starym. A nie, to może już w tym nowym.
Nie, siedzi to na Monte może siedzi, bo tam jest śledczy.
Może, może, kto to wie.
Albo w hucie, Nowej Hucie. Dobra, a co pan, co pan ugotuje na święta pysznego?
Ja?
No?
Ja słabo, ja co, co instant, kiełbasę instant z żurkiem instant.
Jest promocja waga dwa.
No to będę.
No, pan kupi dwa żurki takie w torebce, ma pan trzeci gratis.
Dostanę trzecią kiełbasę gratis. No i tak właśnie zrobię.
No. Wszystkiego dobrego. Państwu również.
Życzymy Państwu również wszystkiego najlepszego.
I widzimy się święta, święta i po świętach dopiero wtedy się zobaczymy.
Wesołych świąt.
Przeciągnęliśmy tylko o trzy minuty pięćdziesiąt dwie sekundy.
Nadredaktor Łukasz Winczura, niezmiennie uroczy był z Państwem.
I lew salonowy Paweł Piszczek.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.